W Twojej okolicy wybudowali kanalizację sanitarną, a Ty nie masz jeszcze przyłącza? Przyjdź do Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Sieradzu. Podpisz umowę na projekt i wykonanie, nie zwlekaj, przyłącz się. Postaw na komfort i ekologię. Szczegóły pod numerami telefonu 43 82 86 262 43 82 86 200.
Razem zadbajmy o nasze środowisko.
Na ostatnim tegorocznym balu studniówkowym bawiło się 103 abiturientów z zespołu szkół ponadgimnazjalnych nr 1 w Sieradzu. Miejscem studniówki był dom weselny Arka pod Błaszkami. Tak więc tegorocznej tradycji stało się zadość, bowiem wszystkie szkoły ponadgimnazjalne z Sieradza urządziły bale studniówkowe poza miastem.
Mamy przyjemność powitać wszystkich zebranych na kolejnym, którymż to już wieczorze studniówkowym. Kłaniamy się nisko.
Nie mogłem sobie odmówić bycia tutaj z wami, bo Zespół Szkół Zawodowych nr 1 to jest moja szkoła. Pan starosta powiedział kilkanaście lat, ja powiem 29 lat temu. 29 lat temu miałem maturę jeszcze w murach szkoły, na korytarzu, na holu była rozciągnięta siatka, o której pan starosta mówił. Na górze jedliśmy. Oczywiście woda ognista też była przemycana. <clears throat> A tak wiele się zmieniło. Jak patrzę na państwa tutaj, na nauczycieli, na pana dyrektora, pana starostę, na was, drodzy młodzi ludzie, to serce rośnie, świat idzie do przodu. Czas zakręcił koło. Stoję dzisiaj po drugiej stronie, ale chciałem wam powiedzieć o jednym i mówiłem to na wszystkich spotkaniach z maturzystami tegorocznymi, żebyście pamiętali, drodzy państwo, o tym, że masę wysiłku włożyli wasi rodzice i nauczyciele, abyście byli w tym miejscu, w którym dzisiaj jesteście. Prosiłbym, żebyście nigdy nie zapomnieli o tym. I druga sprawa, żebyście stawiali sobie wysokie cele, bo mówię to z własnego doświadczenia, warto marzyć, warto stawiać sobie cele i konsekwentnie do nich dążyć. A dziś życzę wam miłej zabawy i niech to będzie dla was niezapomniana noc. Wszystkiego najlepszego.
Dziś znaleźliśmy się w momencie szczególnym, dzielącym subtelnie okres kilkuletnich przygotowań z okresem krótkim, wypełnionym intensywną nauką, kończącą się maturą. Niech zatem w tym uroczystym dniu serca wasze wypełni wiara w sukces i skupi myśli wokół najbliższej przyszłości.
Ten rocznik, no najlepszy, jaki tylko mógł być, szczególnie moja klasa. To są naprawdę fantastyczni chłopcy pod każdym jednym względem. Mam nadzieję, że w przyszłości będą dobrze tą szkołę reprezentować, także naprawdę najlepszy rocznik, jaki mógł być. No widać po moich <laughs> uczniach, że to był najlepszy rocznik.
Nie ma mocy na Mariolę, którą całowałem w szkole. Nie ma mocy w każdym klubie, tylko ona tak tańczyć umie. Nie ma mocy na Mariolę, którą całowałem w szkole. Nie ma mocy w każdym klubie, tylko ona tak tańczyć umie.
Bardzo dobrze. Ogólnie studniówka bardzo udana i myślę, że do wieczora będzie jeszcze fajniejsza zabawa.
Będzie zabawa, będzie się działo i trochę noc będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc. Będzie zabawa, będzie się działo i trochę noc będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc.
Stresik na pewno bardzo duży, no bo pierwszy polonez, no i jeszcze na własnej studniówce, no to stres bardzo.
A gdzie znalazłeś swoją wymarzoną partnerkę?
Oj, swoją partnerkę już 2 lata temu znalazłem, więc to tylko formalność była, że ze mną przyszła.
Reportaż ze studniówki abiturientów z zespołu szkół ponadgimnazjalnych w Sieradzu zamieścimy w Siewie TV w najbliższą sobotę.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i serce schowam na niej. Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwę ją i serce schowam na niej.